Zagrajmy jeszcze raz. O, jestem goły. Całkiem pusto. A ja mam starą gumę, ale świństwo. Wujaszku, czy możesz nam dać wakacyjny zasiłek?
Powtarzałem wam wielokrotnie, jeśli będę wam dawał za dużo pieniędzy, stracicie dla nich szacunek. Będziecie je beztrosko wydawać i skończycie na ulicy, żebrząc o parę centów. I kto się wami wtedy zajmie?
Ja mogę! Też tam wyląduję.
Zapamiętajcie sobie, w życiu nic nie ma za darmo.
Ale wujaszku!
A dlaczego nie moglibyście tych pieniędzy zarobić? Zrozumielibyście, że trzeba na nie naprawdę ciężko zapracować.
$1, pod warunkiem, że wyniesiecie się stąd i nigdy nie będziecie mi pomagać.
Zgoda! Widzicie, opłaca się jednak pracować. <laughs> Multifalowy podwajacz? Czy to jakiś środek do uprawy roślin?
Nie, to urządzenie, które może podwoić każdą rzecz.
Każdą rzecz? A monetę też?
Jasne. Patrzcie, to urządzenie działa na zasadzie przekształcenia cząsteczek pod wpływem określonego dźwięku.
Wow! To się nazywa podwójny zysk z dobrze ulokowanej gotówki. A patrz! Włączcie!
Nie mogę uwierzyć, że ten cudak wymyślił wreszcie coś pożytecznego. Nie pożyczylibyście mi na chwilę tego urządzenia?
No dobrze, ale obchodź się z nim bardzo ostrożnie.
Będę się z nim obchodził jak z jajkiem.
Trzy rożki pistacjowe razem $3.
Gdzie wydamy ostatniego dolara? Hej, patrzcie! Podwoił się sam z siebie!
Abracadabra! I co teraz pan powie?
Dwie portmonetki.
Ciekawe, co? To urządzenie diodaka może podwoić pański majątek równie łatwo jak te portmonetki.
Bardzo mi się to nie podoba.
Co takiego?
Łatwe pieniądze. Ja wierzę tylko w ciężko zarobione pieniądze.
Dzień dobry, to my. Miałeś rację, wujaszku, zarabianie pieniędzy to wielka frajda. Nawet nie myśleliśmy, że robienie pieniędzy jest takie łatwe. Tak samo jak wydawanie.
To straszne. Tylko mi nie mówcie, że wydawaliście te zdublowane pieniądze.
Owszem, ale co w tym złego?
Jeśli dalej będą się rozmnażać, zniszczą ekonomię.
Jakim cudem?
Właśnie, dużo pieniędzy może coś zniszczyć? Od kiedy?
Zrozumcie, jeśli każdy ma w bród pieniędzy, ceny idą w górę. Na rynku gromadzi się coraz więcej pieniędzy bez pokrycia i robi się bałagan.
Tyle pieniędzy!
Ale okazja!
Dodatek specjalny! Dodatek specjalny! Gazety Kaczogrodzkiej! Tylko za $200 kupujcie dodatek specjalny! Rewelacyjne wiadomości, a...
Wytrzyjcie buty, dzieci. Nie chcę, żebyście mi nanosiły do domu jeszcze więcej monet.
5000 dolarów.
Wezmę jeszcze jednego.
10 000 dolarów i proszę dawać już przeliczone.
Dwie dziury. Biorę 40 tysięcy dolarów za plombę.
No, to pozbędę się sporej sumki.
Wiesz, wujaszku, jedna guma z automatu kosztuje już 30 dolarów.
Jestem zrujnowany. Mój skarbiec z gotówką jest bezwartościowy. Dorobek całego życia zniszczony przez zabawę moich siostrzeńców. Mam nadzieję, że to was czegoś nauczyło. Nie ma czegoś takiego jak łatwy pieniądz. Największą radość sprawiają ciężko zarobione pieniądze.